Słyszycie atmosferę, bo rozmawiać teraz będziemy o amatorskiej Plus Lidze. Drodzy Państwo, tu w katowickim Spodku odbył się dziś mecz finałowy. Szalenie zacięty, 5 setów. Popatrzmy na fragmenty tego spotkania. Plus Liga amatorska, pomysł głównego sponsora polskiej siatkówki, a także Plus Ligi. Kapitalna sprawa i poziom sportowy, co może zdumiewać, naprawdę bardzo wysoki, panowie.
Tak, tu trzeba powiedzieć, że ci zawodnicy, amatorzy, proszę zobaczyć, jak oni walczą. I myślę, że pomysł naprawdę przedni, bo trzeba jak najwięcej ludzi jednak, żeby poznali grę, siatkówkę, bo wtedy jest łatwiej kibicować. Mnóstwo ludzi musi zrozumieć, jak trudna to jest gra, bo siatkówka jest bardzo trudną grą, bo trzeba się uczyć techniki bardzo dużo. Na pewno bardziej naturalna jest piłka nożna, bo jest łatwiej. I myślę, że czym więcej ludzi będzie uprawiało czynnie tą dyscyplinę, tym przede wszystkim będzie jeszcze bardziej popularna, ale oni też zrozumieją, że to nie jest prosta sprawa wygrywać.
Ale ponad 170 zespołów, które zgłosiło się do rozgrywek, no, to jest liczba no, fantastyczna, no, zdumiewająca.
No to jest pewien efekt popularności naszej dyscypliny od jakiegoś tam czasu.
No.
No, wystarczy powiedzieć o oldboyach, jakie są walki, jakie się toczą, jakie mecze z jaką ambicją są wykonane. Natomiast amatorska liga, no, to jest, jak patrzymy, to są młodzi ludzie, bardzo sprawni. No i widać, że te nowoczesne jak gdyby arkana siatkarskie też zawitały na te boiska.
Petro-Tank Kędzierzyn-Koźle. To drużyna, którą właśnie oglądamy w żółtych koszulkach. To zwycięzcy pierwszej edycji siatkarskiej Plus Ligi Amatorów. Naprawdę kapitalny poziom. Zresztą przebieg tego spotkania 0-2 przegrywał Petro-Tank. Także w tiebreaku 12-8, ale ostatecznie triumfował. Czekam na kolejne edycje, bo myślę, że takie inicjatywy trzeba wspierać, trzeba promować, pokazywać. Widzimy, jaka radość. Coś kapitalnego.
Ja myślę, że tak, to jest bardzo fajne, ponieważ to są ludzie, którzy nie uprawiają sportu zawodowo i czym więcej tych ludzi będzie uprawiało siatkówkę, tym ona będzie naprawdę bardziej popularna i coraz więcej kibiców będzie przynosiło. Poza tym siatkówka jest sportem niekonfliktowym, człowiek się uczy troszeczkę życia w rodzinie, bo czym lepsza rodzina, tym lepsze wyniki, ale myślę, że najważniejsze to jest uprawiać sport.
Tak myślę sobie, panowie, jest nas paru tutaj w redakcji. Może wystartujemy i spróbujemy swoich sił, choć jak patrzyłem na poziom
No
<laughs>
było dobrą tradycją grę, którą grywaliśmy.
i wasz poziom, <laughs> i wasz poziom.
Nie wiem ostatnio kto cię zablokował, ale to jak gdyby mniejsza o to.
To już półtora roku minęło. No dobrze, drodzy państwo, posłuchajmy zatem kapitana zwycięskiej ekipy.
Piotr Kwaśniewski, czyli przedstawiciel, kapitan zwycięskiej drużyny Petro-Tank Kędzierzyn-Koźle. Historia jak z filmu jakiegoś wyreżyserowanego. 0-2 przegrywacie, 12-8, a raczej 8-12 w tiebreaku, a jednak gdzieś ta wola zwycięstwa, no i później wspaniała radość niczym z największych imprez.
No tak, to prawda, wymarzony mecz, tak. 2-0 przegrywaliśmy, wygraliśmy 3-2, czegoś można chcieć więcej.
To jest wspaniałe ukoronowanie całego turnieju w katowickim Spodku, a więc w takiej mekce polskiego sportu, mekce polskiej siatkówki. Wyjątkowe miejsce i w dodatku w wyjątkowym czasie, bo w czasie spotkań Ligi Światowej.
No dokładnie, to dla nas jest przeżycie. Niektórzy z nas, na przykład ja jestem pierwszy raz tutaj w Spodku, jeszcze taka fajna atmosfera. Przy tak miłej zabawie jesteśmy szczęśliwi.
Nagrodą jest ten puchar, oczywiście nagrodą zwycięstwo w amatorskiej Plus Lidze, ale nagrodą też będzie spotkanie reprezentacji Polski i Niemiec. Oczywiście wiadomo, że wszyscy chcielibyśmy, aby to spotkanie zakończyło się po naszej myśli, ale gdzieś tam wybiegamy sobie w przyszłość, w mundial. Jak widzisz pracę wykonywaną przez Daniela Castellaniego jako kibic, jako też zawodnik biorący udział w tych rozgrywkach?
Znaczy jak, no moim zdaniem trener reprezentacji Polski Ligę Światową traktuje bardziej jako treningi, tak? Fakt faktem gramy na przeciwników ze światowej klasy, ale daje pograć szerokiej, szerokiej palecie zawodników. Nie trzyma się jednej szóstki i właśnie to będzie owocowało na przyszłość.
Piotr, czego życzyć w takim razie na przyszłość waszej drużynie?
Radości, zdrowia i kolejnej takiej imprezy.
I przede wszystkim kolejnych zwycięstw. Dziękuję. Tyle Piotr, zwycięski kapitan zwycięskiej ekipy w amatorskiej Plus Lidze.
Tak, ale absolutny profesjonalizm, jeśli chodzi o wypowiedź, także rzeczowa, chłodna, spokojna analiza pracy Daniela Castellaniego.
No, jeżeli pamiętam dokładnie twarz, to on w juniorach kiedyś rozgrywał, był zawodnikiem, a nie mam pamięci do nazwisk, ale do twarzy tak. I on,
No ja myślę, że tutaj wielu zawodników dziś otarło się w tych młodzieżowych rozgrywkach, być może nawet o drużyny prowadzone przez trenera Ireneusza Mazura, ale to sprawdzimy. Panowie, Petro-Tank Kędzierzyn-Koźle, myślicie, że to jest jakiś sygnał, jeśli chodzi o Zaksę, która wzmocniła mocno zespół i będzie walczyła w Plus Lidze o medale?
Sprawdźmy.
sygnał to pewnie nie jest, bo Zaksa zainwestowała mnóstwo pieniędzy w bardzo dobrych zawodników i myślę, że to powinien być dla nich jakiś przełomowy rok, bo jeżeli nie teraz, to kiedy?
Drugie miejsce ekipa z Gdyni, no Pomorze tutaj amatorsko solidnie się zaprezentowało. Trzecie Wałbrzych. No Wałbrzych, zasłużone miejsce, jeśli chodzi o siatkówkę.
No i Pomorze również. To nie jest tak, że tam nie było siatkówki, czy nie ma siatkówki. Każde z tych miejsc, czy miast, które są finalistami, tam jest przede wszystkim popularna siatkówka i przy okazji myślę, że jest to świadectwo popularności, czy też wynik popularności, poziom sportowy, jaki reprezentują, jak i również to, jak grają. Warte chyba do podkreślenia jest również to, że grają finałowe mecze na sali sportowej, której zapewne no, oprócz kibicowania pewnie nie graliby.
O, fajnie by było, gdyby jeszcze te trybuny były pełne przy takim spotkaniu. Być może no, dojdą do tego organizatorzy, aby choć ostatni set rozegrać gdzieś w przerwie albo po meczu naszej narodowej drużyny, ale powoli.
To pierwsza edycja, no trzeba doświadczenia.
Dokładnie. Posłuchajmy zatem organizatorów. Artur Popko, szef Plus Ligi, tej już nie amatorskiej, a także przedstawiciel sponsora.
Przedstawiciele związku, przedstawiciele sponsora, można powiedzieć tak, emocje i wspaniała radość po zwycięstwie w tych rozgrywkach, rzecz nieopisana, nieoceniona, za wszystko resztę zapłaci Plus, sponsor bogaty sponsor, który wymyślił tak wspaniałe rozgrywki. Szczytny pomysł i myślę, że tylko kontynuować go, bo to była pierwsza edycja.
Tak, dokładnie. Chcieliśmy dać szansę wszystkim miłośnikom tego pięknego sportu, stąd pomysł na amatorską Plus Ligę. Mam nadzieję, że projekt będzie kontynuowany. Emocje niesamowite, jak widać do ostatniego w zasadzie punktu w secie walczyli punkt za punkt. Niesamowite to było.
Historia niczym z filmu. Tak sobie pomyślałem, że może te rozgrywki mogły być wpisane w weekend gwiazd na przykład, który jest przecież świętem Plus Ligi.
No jest to tak pomyślane, bo to tak jak mówię, pierwsza edycja rozegrana no może trochę nie w typowej, że tak powiem, czasie, bo maj, czerwiec, w lipcu finał. Wiadomo, że w październiku czy na jesieni wystartowanie tych rozgrywek to w tym roku było 187 zespołów, to może być ponad 200 zespołów. Myślę, że to będzie, najlepiej byłoby podczas turnieju, żeby to była przerwa między jednym spotkaniem i drugim. Natomiast no, dzięki temu, że mamy Ligę Światową w Polsce tutaj, że gramy w katowickim Spodku, myślę, że dla tych ludzi zagranie w takiej hali jest to ogromnym przeżyciem. To tak się łatwo mówi. Natomiast tutaj zresztą było widać, tak, że rano zawodnicy grali, atakowali, tutaj wyszli to praktycznie zagubienie. No nie ma możliwości dla normalnego człowieka, dla normalnego zawodnika, a szczególnie amatora, zagranie na takim obiekcie. To jest, myślę, że to zostanie do końca życia.
Skąd w ogóle ten pomysł? Bo to jest super inicjatywa, która musi się rozwijać sama w sobie. Już widać, jak wielkie emocje związane są dla grających.
No pomysł taki, że finał to powinien być finałem, tak? Jest zawsze marzenie, że w Spodku katowickim, jaka taka mekka polskiej siatkówki, stąd ten pomysł, żeby zagrać właśnie tutaj, przed meczem Ligi Światowej, żeby to było przeżycie, ten bliski kontakt tego wielkiego sportu z tym sportem amatorskim. Jednak wygranie spośród 187 zespołów, no to jest wielki wyczyn.
No to teraz czekamy tylko na kolejne edycje, które muszą być jeszcze większe, z jeszcze większym rozmachem.
No myślę, że poczekajmy, tak? W tej chwili trzeba po prostu zakończyć, jeszcze wręczyć złote medale i podsumować. I po podsumowaniu myślę, że będą dalsze pomysły, co z tym robić. Na pewno widać, że warto, że jest idea, jest mnóstwo zainteresowanych, mnóstwo jeszcze e-maili z innych miast, dlaczego u nich nie, i to dużych miast, także siatkówka amatorska się rozwija. W każdym mieście są rozgrywki miejscowe, ligowe. Mamy Mistrzostwa Polski Oldboyów. W tej chwili ruszamy, w której startuje ponad 40 zespołów. Mamy mnóstwo jest turniejów towarzyskich, między innymi te zespoły akurat z Gdyni, który grał na przykład w Kielcach w turnieju, którym akurat mieliśmy okazję wygrać z tym zespołem. <laughs> My też jako amatorzy. Te rozgrywki się rozwijają. To jest nowa forma, która widać, że się sprawdza. Jest taka potrzeba, jest zapotrzebowanie i z tego myślę, że wykorzystamy. No w tej chwili, jeżeli była amatorska liga, w tej chwili ruszamy z młodą Plus Ligą, no i Plus Liga od października. To myślę, że to już była taka ładna klamra.
No i tylko czekamy na kolejne w takim razie talenty, które będą w przyszłości owocowały nam już w występach w pierwszej reprezentacji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. No i powoli przechodzimy do omawiania tego, co wydarzyło się wczoraj, a także tego, co być może wydarzy się w dniu dzisiejszym. Popatrzmy sobie na początek na statystyki wczorajszego spotkania. Myślę, że te statystyki wiele nam powiedzą odnośnie całego meczu. Bartosz Kurek, jeśli chodzi o skuteczność ataku, 49%, Piotr Gruszka